To jest przedsmak tego, co czeka Was w dzisiejszym i w następnym filmiku z naszej ostatniej wycieczki kamperem nad rzekę Kolumbię. Będzie cała masa wiosennych, pięknych, polnych kwiatów, zapierających dech w piersiach widoków jak zwykle. Udało nam się zrobić całkiem sporo ujęć z drona, także mam nadzieję, że Was zachęciłam i już teraz zapraszam Was na oba filmiki.
Dzień dobry. Witamy z naszego w połowie albo w 1/3, albo 1/4 nieskończonego kampera. Właśnie jak słychać można i widać przez okno, wybraliśmy się na kolejną wycieczkę. Tym razem jedziemy na 3 dni, wzięliśmy sobie wolny piątek, wyjeżdżamy w czwartek i jedziemy na wschód, a potem na południe. Jedziemy w znajome rejony, bo jedziemy nad rzekę Kolumbię. Jeżeli byliście tu już jesienią, to widzieliście nasz taki długi road trip do środka Stanów Zjednoczonych tak naprawdę. I jak wracaliśmy, to stanęliśmy na chwilę przy tej rzece Kolumbii. Dzisiaj wracamy i będziemy cieszyć się atrakcjami i widokami w wydaniu wiosennym. Dobry chlebek, Edziałku. Dobry chlebek. Aha. Dzień dobry. Dzisiaj jest piątek. Jesteśmy w Ellensburgu, na jednym z naszych ulubionych kempingów po naszym jesiennym tripie nad samą rzeką. Jest 9 rano, idziemy na chwilę na plac zabaw, wyrzucić śmieci. <laughs> Wow! Hubi chciał śmieci nieść. Big Wawa. Rock, kamień, tak. Ostatnio jak byliśmy, to mieliśmy tutaj miejsce. Pamiętam, że przy tym stoliku siedziałam i coś na komputerze robiłam. I staliśmy tu, bo robiliśmy zdjęcie to pod tą wierzbą. Tym razem jesteśmy po drugiej stronie wierzby, o tam. O. To który to był? Tak, 12. Dokładnie tak, mieliśmy numer z miejsca 12. Teraz mamy 16 chyba. Druga strona. A tam są takie 3 namiociki, które można sobie wynająć. Wigwamy. I tam dalej za tym mostem jest pole namiotowe. O, chciałam wam pokazać, jak tam w środku jest. To jest taki podeścik, na którym to wszystko leży i w tej chwili tam coś jest przebudowywane. Ale generalnie jest dość dużo miejsca. Trzeba oczywiście przynieść swoje materace i wszystkie rzeczy w środku, ale Dość przestronny, tylko tu jest zaraz droga, co prawda nie autostrada. Taka mało uczęszczana, ale <laughs> chyba dość głośno będzie w środku. Dasz radę sam, Hubi, czy spadniesz? No bam, to mama ci pomoże, mama cię będzie trzymać.
Big slide. 1, 2, 3, go! Yeah!
<laughs> Dojechaliśmy do State Parku, do którego dzisiaj zmierzaliśmy i kupiłam chłopciowi nowe buty, takie do hajków, które mają porządną podeszwę, z wysoką kostką, Coolinga, tej samej firmy, której mu kupowałam wszystkie ubrania na zimę. Bardzo mi się ta firma podoba. Super są te buty, bo mają rzepy. I jeszcze dodatkowo te buty w miarę ładnie wyglądają, jak na buty hajkowe. Także zaraz wam pokażę, jak wyglądają na nóżce u chłopcia. My już jesteśmy gotowi na popołudniową drzemkę i jedzenie. Edzia? Tak. Mamy jeszcze w ogóle tam za mną, tylko chyba nie widać. Piękny widok na górę Mount Hood. Zaraz może jakoś mi się uda zrobić to beze mnie w kadrze i wam pokazać.
It didn't take more than a second for you to turn the whole world upside down. Turn this big boat back around. Had you been watching and waiting from some place up above, somehow knowing in this place of all these people, I'll find love. And I cannot wait to get to know you and to help you ease the troubles on your mind, and to walk by your side, holding your hand in mine. I'll treasure that for as long as I'm allowed. You're welcome here. Welcome here.
Dobrze, akurat jestem chwilowo bez balastu. No jeden balast idzie, a drugi jest u taty w plecaku. <laughs> No, raz, dwa, trzy. Whee! Ścieżka jest przepiękna. Jest teraz właśnie w kwietniu idealny moment, żeby tu przyjechać. Mieliśmy plan, żeby jechać gdzie indziej. Mieliśmy jechać do wschodniego Waszyngtonu, oglądać takie pagórkowate, piękne tereny, które są całe zielone od rosnącego zboża, ale moja nieznajomość rolnictwa, wychodzi na to. Za wcześnie jest. Myślałam, że to już teraz tak ładnie zielono tam jest, a tam dopiero jest tak ładnie zielono w połowie maja, na początku czerwca. Więc tamtą wycieczkę przekładamy, a obecnie wybraliśmy się właśnie tutaj nad rzekę Kolumbię oglądać sobie piękne kwiatki, których tutaj faktycznie nie brakuje, także naprawdę wyszło nam to super i no, miejsce jest przepiękne, urokliwe bardzo.
You're welcome here. Welcome here. Our hearts you hold hostage, that much is clear. You are most welcome here. Welcome here.
Zamieniliśmy się znowu.
Our hearts been taken hostage by the sweetest little
Mama jest tym razem plecaka tragarzem. I muszę powiedzieć, że plecak jest dużo wygodniejszy.
Most welcome here.
Jemy kolacyjkę? Wróciliśmy z naszego hajka i jemy quesadillki na kolację. Quesadilla to chyba będzie nasz sztandarowy kempingowy obiad. To jest właśnie to, co nam się bardzo w kempingach podoba. Kolacyjka nad rzeką. Dzieci jak zjadły, to zaczęły się bawić o tam. Hubi sobie układa kamyczki do kubeczka, Eddie bawi się zabawkami. I mamy pociągi z jednej i z drugiej strony, co trochę hałasu powoduje, ale nie jest on jakiś masakryczny, a dla chłopcia jest atrakcja za to. Przed chwilą jakaś barka płynęła na rzece też i też bardzo mu się podobało, także rodzice mają wychodne. Dzieci śpią w środku w RV, w kamperze. A my sobie wyszliśmy na dwór, jest tak ciepło, że no jesteśmy tu w jakichś kocach i w bluzie, ale generalnie można siedzieć na dworze w kwietniu, więc jest naprawdę ładna pogoda. Tylko trzeba wcześniej wstać, bo dzieci jakoś wcześniej wstają dziwnie w tym kamperze. O której ja dzisiaj wstałam?
6:20.
Nie wiadomo, o co chodzi. Nie wiemy czemu. Chyba dlatego może, że nie jest aż tak czarno. Może trzeba jakieś lepsze zasłony kupić, nie mam pojęcia. To latem będzie jeszcze gorzej. No właśnie, dzisiaj mieli obydwoje dość krótkie drzemki, takie praktycznie naprawdę krótkie. Więc mamy nadzieję, że może to się przełoży na nieco dłuższy sen, ale czasem to się właśnie na krótszy przekłada, także zobaczymy. No w każdym razie dobranoc. Do zobaczenia jutro.